Cześć, tu Magda, dzisiaj ze mną Hania i Amelka.
Cześć!
I maleństwo jeszcze w brzuchu. I słuchajcie, razem z Wami wybierzemy imię dla malucha. To jest wielka, wielka rzecz. Ale na początku dziewczyny opowiedzą o swoich takich przeczuciach, jak to będzie mieć rodzeństwo. Co?
Dobrze.
Dobrze, tak, na pewno.
Tak, tylko żeby tak głośno nie płakał.
O, a co się robi, jak dziecko płacze?
Wtedy
Luli, luli.
No nie wiem, to będzie chyba jeszcze głośniej płakał, jak tak mocno nim będziesz.
trzeba tak wziąć i tak polulać i pobujać i mu śpiewać.
O, kołysankę jakiś znasz? Przygotowana jesteś?
Ja mogę zaśpiewać.
A, proszę.
La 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 śpi, dzieciątko śpi.
O nie!
Myślę, że trochę szalona siostra.
Zaśnij już.
No dobrze, dziękujemy Pani już. Czyli słuchajcie, Wy już wiecie, że i my już wiemy, że dziewczyny będą miały brata.
Dziękuję.
A powiedzcie mi, czy na przykład po mamie, po kobiecie w ciąży można rozpoznać, czy nosi w brzuchu chłopca czy dziewczynkę?
Tak, można, bo jak kobieta w ciąży jest blada, to znaczy, że dziewczynka bo zabiera piękność.
Urodę jej zabiera.
Urodę, tak.
O.
A jak chłopiec, to tak samo wygląda.
Nawet ładnie.
<laughs>
Proszę na mnie patrzeć mi w oczy.
Domyślacie się, co się urodzi?
Nie, bo mama ma makijaż.
No.
<laughs> Ja wiem.
<laughs> Ale mnie zdradziła, no nie. Co? Co się urodzi? Powiedz, możesz wszystkim powiedzieć już.
Chłopiec albo dziewczynka.
O nie.
Jeszcze nie wiem. Ale chyba bardziej chłopiec, bo nie wiem.
Możesz zdradzić, bo wiesz przecież, co się urodzi.
Albo dziewczynka. Chłopiec będzie.
Chłopiec.
<laughs> Teraz jak powinien mieć na imię? Czy imię, powiedzcie, jest ważne, jakie się ma?
Tak, bardzo ważne.
Dlaczego?
Dlatego, że na przykład jakby nie było imion, no to jakby się rozpoznawało.
Bo co będziemy na niego mówić?
Mówili, ty chodź tu, ty, ty, no ale który ty?
Okej, no ale jak masz już jakieś imię i to jesteś Hania i to jest ważne, to to imię coś znaczy.
Znaczy to, że jestem Hania, a nie Kacper, ani nie Wojtek, ani nie jakaś Julka.
A Amelka, jak byś chciała mieć? A ty jak byś chciała mieć na imię?
Hania.
Ale jako dziewczynka czy chłopiec?
No a jesteś, jak jesteś?
Andrzej Duda.
<laughs> Amelka. Dobrze, to dziękujemy już. A jako dziewczynka, jaką byś chciała mieć? Ty, jak byś chciała mieć inne imię? Nie Amelka, tylko jakie byś chciała mieć?
Rose, czyli róża.
O, bardzo ładne. To będzie twoje pseudo. Może być pseudo. A Hania jakby chciała mieć na imię inaczej?
Charlotte. Dzień dobry.
Z lodami?
Z lodami?
Szarlotka z lodami często spoda. <laughs>
Nie! Charlotta, takie imię.
Aha, no dobra. Słuchajcie, no to...
A jakbyście chciały być, jakbyście były chłopcami, to jakie imię?
Julek. Dzień dobry.
O, Amelka?
Andrzej.
Dobrze, <laughs> to Pani już dziękujemy. No dobrze, a nie Krzysztof, Zenobisz, bo w ogóle pomagaliście nam z tymi imionami. Bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dużo propozycji było. I teraz słuchajcie, zrobimy tak.
Zenobisz?
Każda z nas napisze swój typ imienia dla maleństwa i zrobimy losowanko. I zaraz się dowiecie, które imię wygra. Wracamy za chwilę. Teraz każda z nas napisze imię dla maleństwa na kartce. Wrzucimy to potem do wielkiego mieszalnika i zobaczymy, które imię wybra. Ja wpisuję, jakie mam powiedzieć, jakie? Wpisuję? Tak? No dobra, to wpiszę i Wam pokażę zaraz. To jest imię, jakie chciałabym, żeby miało maleństwo. Zobaczymy, co wpiszą dziewczyny. To Hania czyta swoje trzy, Amelka się zastanawia jeszcze.
Mikołaj, Wojciech i Kacper.
A, ładne typy, ładne typy. Mi się jeszcze, słuchajcie, podoba.
Nie, nie mów, nie.
Mieszko mi się jeszcze podoba.
Nie!
Mieszko, Mieszko, Mikołaj.
<laughs> Mieszko, Mieszko, Leszko, Leszko.
Nie, mi się nie podoba to imię. Długo zastanawiałam się, jak chciałabym, żeby miał na imię mój braciszek. Miałam trzy do wyboru. Podobał mi się Julek, Antek i Max. I w końcu wybrałam Julek.
Mogę przeczytać te twoje imiona, albo ty powiedz? To jest poważna decyzja, słuchajcie, tyle i...
Ja mam tylko dwa.
No to wystarczy, no powiedz. No.
Antoni i Wojciech.
O, bardzo ładne imiona. Tutaj widzę Wojciech u jednej i u drugiej dziewczyny wystąpił.
Myślałam nad trzema imionami. Julek, Wojtek i Antek. I wybrałam jedno. Wojtek.
Pokaż.
Słuchajcie, napięcie sięga zenitu. Zobaczcie, mam tutaj trzy karteluszki.
Ja chcę losować.
Każdy...
Ja chcę losować.
Słuchaj, losujesz, ale rodzisz.
Okej.
<laughs> Nie, no dobra. Słuchajcie, ja losuję, nie ma tutaj bata. I co? Co żeście tam ponapisywały? Nie zdradzajcie, tylko tam powiedzcie. Ja wybrałam takie imię, które jest teraz rzadziej spotykane i nie znam żadnej osoby, która ma tak na imię.
A ja znam.
A co ty znasz? <laughs> No, takie...
Ja znam, jak ma moje imię. Znam osobę, która ma moje imię. Znaczy nie moje imię.
Twoje imię?
Ja też znam Hanię.
Chłopiec?
Nie!
Chłopiec ma imię Hania? Takich kolegów masz w klasie?
<laughs>
Masakra. <laughs>
Nie, znam.
Wybrałaś imię chłopca, którego znasz, tak? Ale kochasz się w nim?
Nie.
<laughs> Amelka? Amelka, jakie imię wybrałaś?
Wojtek.
<laughs> Zdradziła, no dobrze. Ale to... <laughs>
Jestem zła.
Ale powiedz ten, czy to jest imię, lubisz to imię, tak?
No.
Chciałabyś, żeby tak twój braciszek miał na imię, tak? Dobrze, każda z nas tutaj chciałaby, żeby jej typ wygrał. No, słuchajcie, mieszamy. Uwaga, uwaga.
Otwórz.
Ja chcę otworzyć.
Ja chcę otworzyć, daj, daj, daj.
Amelka pierwsza powiedziała.
Ale ja powiedziałam, że chcę losować.
No sorry, no sorry.
No patrz, mamo, patrz, ja będę rodzić.
Co tam masz? Amelka, nie słań miski, usiądź normalnie.
Urodziłam poduszkę, nazwę ją...
Kacper!
Pokaż.
Mama wygrała.
Ja wygrałam.
Zero.
Słuchajcie, zobaczymy, co na to Kacper powie, czy mu się podoba, czy nie. Ja się bardzo cieszę w każdym czasie. A wy? Może być?
S.
No to dobrze. No to dobrze.
Trzeba to przykleić tą kartę.
Słuchajcie.
To nie fair.
Tak, to...
Też muszę mu wylosować imię, prawda, malutki?
<laughs> No słuchajcie, no i takie żarty. Słuchajcie, pozdrawiamy Was serdecznie, bardzo, bardzo dziękujemy za pomoc w wyborze imienia, bo naprawdę bardzo się przyłożyliście i świetne były te komentarze. Pozdrawiamy Was i uściski całuski.
Tak, oczywiście dawajcie lajki, piszcie w komentarzach, czy podoba się.
Poczekajcie, muszę wylosować imię mojego dziecka.
<laughs> Czy podoba.
Sprawdź moje dziecko.
Oj.
Wojtek! O, Wojtek!
Tam chyba był Max.
<laughs>
Nie. Wojtek, Wojtek,
Tak, Wojtek.
Nie bij dziecka.
Wojtek!
Pozdrawiamy Was, cześć, hej!
Cześć, moja surunia.
Mójka, Wojtek.
A to jest Kacper. Halo. Cześć. Hello. Zamyślił się.